Witam wszystkich serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj jestem jeszcze przed szkołą. To sprawdzimy sobie, czy kaczucha zniosła jakieś kolejne jajo. Czekajcie, ubiorę sobie tylko rękawiczkę. O. Dobra, sprawdzimy, czy kaczucha zniosła drugie już jajo. Sprawdzimy sobie. Tu mamy jedno. I to jest dzisiejsze. A to jest wczorajsze. Czyli zniosło sobie. To je bardziej tak zakopiemy. O, żeby nie miały za zimno te jajka. Dobra, kurzyk jeszcze nie ma, bo jestem przed szkołą i jeszcze się nie zniosły. Jutro będzie sprzątanie, albo nawet dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie z czasem i nagrywaniem. Paszę już zrobiłem, to im potem dam. No i widzimy się, jak wrócę. Jak wrócę już ze szkoły. No bo już nie mam tak zbytnio teraz czasu, żeby coś nagrać. Widzicie, tu już mam przygotowany plecak, więc biorę i lecę do szkoły, więc widzimy się potem. Dobra, ja już wróciłem ze szkoły. Możemy przechodzić do dalszej części odcinka. Weźmiemy sobie, zobaczymy do kur, ile jajek. Widzę, że jest 3 jajka, więc bierzemy sobie te jaja. Kładziemy je tu. Tutaj. O. Dobra. 3 jaja. No, a wszystko mają tu kury. Sprzątanie będzie jutro. Dobra. No i co, wymienię im słomę w gnieździe. No i dam im jedzenie, to zaraz przyniosę. No nie wychodźcie, ej. Wychodzą mi tu cały czas. No nie wychodźcie. Dobra, idziemy po jedzenie. To czekajcie, zaraz przyjdę z jedzeniem. Mam już jedno przyniesione wiadro z jedzeniem. Czekajcie, może mi się uda jakoś otworzyć, ale nie, zaklajstrowane jest, że nie dam rady jedną ręką. Idę po drugiej i się widzimy, jak już tu będzie 3. Dobra, zapalę wam światło z czołowej latarki. Czekajcie. O, Mamy już tutaj przyniesione dwa wiadra pełne mieszanki. O, to otworzę wiadro. Mieszankę pokazałem już na filmie, nie wiem, kiedy to wejdzie. Ale mieszanka jest pokazana na filmie, jak robię, więc wiecie, jak wygląda robienie takiej mieszanki. Zamykamy. Bo w sumie nie zamykamy, tylko je jeszcze nakarmimy. Hop. No i bierzemy łychę i do karmidła, żeby miały bez przerwy. A, dobra. Jeden błąd wiem, że popełniłem. Czekajcie. Nie dosypałem kredy pastewnej. Teraz właśnie dosypuję. Zapomniałem, nie pokazałem tego na filmie, ale może dogram. Patrzcie, już mieszam tu. Ja wiem, że to nie będzie tak samo, jak wymieszałem w kastrze, która jest jeszcze w garażu, ale zawsze to będzie. Więc bierzemy kolejną łychę i dajemy tu. No. Napełniamy im całe karmidło. Dobra. Do pełna. 4 kilo tu jest. Jeszcze myślę, że z jedną. I na tydzień powinno wystarczyć. No. Dobra. Czyli to mamy ogarnięte. Okej. Tam tylko odłożę kredę. Dobra. I co by pasowało zrobić? Ale się zastanawiam. Nie, dobra, to nie teraz zrobię, to zrobię, jak wrócę. Jak już będzie wszystko ogarnięte z programem do montażu. <clears throat> To tutaj trzeba będzie wymieszać tą beczkę z kredą. Od razu wrzucę te 5 kilo, bo tu jest, nie wiem, ze 100 ponad, no prawie 150 kilo tu będzie pszenicy. No ale to się zrobi innym razem, nie? Nie teraz. Teraz to muszę jeszcze dograć odcinki. No ale dobra, widzimy się w kolejnym gniocie. Do zobaczenia, no i cześć.